PEGI eighteen.
Resident Evil.
We've got him. It ends here. Command, we've eliminated the target.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Jest to gra Resident Evil Operation Raccoon City. No to zaczynamy.
Delta Team, the corporation has used the outbreak in Raccoon City as an opportunity to deploy a prototype of our most powerful and responsive B O W to date, the T O two, codenamed Nemesis. It's on a mission to kill the last remaining members of STARS. However, it has been damaged and is no longer responding to commands. We need you to relocate and repair it.
Copy that, Command. Repairing a prototype B O W? This should be interesting.
First, you'll need to secure a working N E A parasite. We've identified one inside of an Umbrella facility nearby.
Understood. We'll take care of it. The dead factory still has power, but we shut off the electricity.
Umbrella facilities have their own power source.
Okej, jesteśmy już tutaj. Początek mamy misji. Wiadomo, co trzeba zrobić. A my zaczynamy zbierać dane i przy okazji na początek mówię wam, że kolejny raz zgłośniłem dźwięki, aby było lepiej słychać na filmikach, przerywnikach. W grze dobrze nawet słychać ogólnie, ale chodziło mi głównie o przerywniki. Bo było tak, że miałem podgłośnione, a gdy zostało to nagrane, no to praktycznie nic nie było słychać. No i dlatego zgłośniłem jeszcze mocniej. Mam nadzieję, że mój dźwięk, mój głos nie będzie zagłuszony w trakcie strzelania, ogólnie jak będę gadał. Mamy zombiaki. Dostał, pięknie.
Okej, lecimy dalej. Co my tu jeszcze mamy? Uuu. Się panockie rozprzestrzeniły. Dostała szmata. Giń, bladzio. Ty też. Ho, ho. O, jeszcze suka. Headshota dostała. Ja granat puściłem, pomyliłem przycisk. Wiecie, już troszeczkę w to nie grałem. Mamy roślinkę. I sukę. Dobra, jest. O, nawet dwie roślinki. Nice. Strzelać. To rozkaz. Fajnie. Może uda nam się spotkać kogo? Nemezisa. Pamiętacie go? To był kozak. Z obrotówą. I mówił Stars. Haha. Ale nas nie powinien zabić. Mimo że coś mu się tam podpsuło. Hehe. Wow, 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 ale biegusy. Szybkie. Trzeba je rozwalić prędko.
Oh, the virus is flowing through my veins.
No to co ja mam zrobić, no? Nic na to ci kobieto nie poradzę. Przykro mi. Ammo? Gdzie jest? To biorę pewnie. Jest. Chwilę, tam było co? A, wydawało mi się, że coś było. Dobra, oddział, lecimy, lecimy. Kobieto, ty mi się w zombiaka niedługo zamienisz. Niestety. Dawać ammo. Nice. Mamy skrzynię, piknie. Trzeba na nią uważać. Karabin powtarzalny. Zaraz go sprawdzimy, ale... Uwaga, uwaga. Co z nią? Żeby się na nas nie rzuciła. No właśnie.
Wyreanimujmy ją.
Looks like I'll have to keep a closer eye on you.
Czy zreanimujmy właściwie powinno brzmieć, ale nieważne. Co jest?
Spec Ops.
A, spekopsi, spoko. U, snajperzy. Trzeba się ich pozbyć. Tylko jak?
Going in.
Miałem sprawdzić tą broń, no.
Kill him.
A, snajperka, dobra. Tu już wiemy, jak go załatwimy. Albo ich. Tam jest kolejny. Jep, to było piękne. Gdzie jest jeszcze drugi? A tam. Hmm. Szkoda mi mojej broni zostawić. Chyba że się po nią wrócę za chwilę. Dobra. Nie przedłużajmy. O ile będę mógł, oczywiście. Łóż ty. No. Abym oberwał. Dobry headshot, ale sporo oberwałem. Dobra. Wiecie co? Właśnie to chciałem zrobić. Teraz wrócę się po moją broń. Dawać mi mojego Ravagera. Się pewniej z tą bronią czuję. Tak sytuacja wygląda. Mamy zombiaki. Pięknie dostał headshota. Tam coś jest. A, o już co płonące, nieźle.
Cover me!
Easy. I tam jest snajper, no. Dzięki. No giń, patałachu. Tak, ja go obrywam. Dostał, na szczęście. Dawać ammo. Coś tu mamy? Nic a nic. To się przyda, to też. Gdzie łazisz po ogniu? Coś mało jest tych danych.
Not bad.
Not bad, not bad, yeah. Przydadzą się granaciki, prędzej czy później. Ja chcieć dane, amunicję mamy pełną. Dobra, dobra, co dalej? Tu? O, tam są dane. No super, tylko jak je zebrać? Dobra, zaryzykowałem. To był jakiś mikrochip czy coś? Płonę! Dobra. To zrobimy tak. Tam były gdzieś roślinki. To bym je w sobie wziął, bynajmniej jedną. Wiem, wracam się, no ale... Co, nie ma? Zniknęły? Jest. Dobra. Teraz możemy iść dalej. Jak tak będziemy się opitalać, to ni kawałka misji nie przejdziemy. Szybciuteńko.
I...
Government forces. Enemy forces. How did we miss them?
Ale was tu pełno. Działać, strzelać. Dobra, jeden dostał. Nie za dużo was tam na górze? Ta, obrywam. Jasne. Jestem za osłoną. Strzelać do nich. Oberwał. Ale coś czuję, że to nie wszystko. Ammo jeszcze mamy. Muza jest taka konkretna. Więc walka jeszcze się będzie toczyć. Ale danych nie ma. Uuu. Dobra, nasza. Może gdzieś ukryte? Nie sądzę. Po to wykupiłem sobie tą zdolność i zupgrade'owałem, ale nie na maksa jeszcze. Kiedyś to może zrobię. Na razie chcę sobie kupić tą broń. Pistolet za dwadzieścia pięć lub dwadzieścia siedem tysięcy punktów doświadczenia. Wiem, drogo, drogo, ale co zrobić? Potem już sobie jakąś zdolność może wykupię albo ulepszę. Zobaczymy. Coś mi tu pikło? Czy tylko mi się wydaje? A, dostań się do bramy cmentarza, okej.
Look what we have here.
O, jest spray. Ekstra. Bardzo się z tego cieszę. Co tu tak cicho? Nie podoba mi się to, kruki. Dobra. Wchodzimy tutaj.
Wow.
I've got point.
Zombiaczki, a w oddali oddział Spec Ops. Niech sobie powalczą. Spec Opsi z zombiakami. Ulo akcja. Ło, pięknie. To mi się podoba. Dobra, weźmy to. Idziemy dalej. Nie mogę wziąć. A jeno szkoda. Uż ty. Headshot. Za winkla. Mi tu wyszedł. Odsłoń. No. Widzieliście? Berta. Nie przesadzaj.
I need cover.
Strzelby nie chcę. Nie chcę, żeby nas ten oddział Spec Ops dopadł, czy coś. Po co? Dobra. Oberwał. Fajne salto zrobił. Ciekawe, jak ja obrywam. Dlaczego? O. O, są dane. Zarepiście. To lubię.
Live grenade!
No to spadam jak granat. Dzięki. Ha. Spec Ops. Ich trzeba najpierw rozwalić. A tam zombiaki to są proste w miarę. Headshotcik piękny poleciał. Wszyscy tu? Odejdź, kobieto. O, Ravager? Oni mieli Ravagera? Zaraz, to z czym ja biegałem? Nie, dobra, bo już się zakręcam.
Ale rzeczy. Co z tego? Nie mogę wziąć, bynajmniej niektóre. Ja chcę dane tylko, no. Okej. Udzielam zezwolenia. Ale tam było spray. Widzieliście? Kto? Oberwałem nieźle. No ten cmentarz taki nawet rozległy jest, muszę powiedzieć. Co z tego, nie mogę tego wziąć. To po co tyle tutaj tego wszystkiego? Nie mam pojęcia. Jest roślinka. Ło! Spryciarze! O kurde, granat. A się rozbrykali chłopaki, no. Fajnie, że coś widzę. Więcej granatów nie macie? Jak ich tam załatwić? O, może stąd. Myślałem, że spokój. Headshot. Piękny. To mi się podoba. Farciarz. No teraz to już na pewno nie. Skąd? A. Charge. Zarepiste headshoty lecą z mojej strony. Ale skromnie, nie? Heh. Jaka skromność. Nie, no żartuję, no widzicie. Jest jak jest. Krwawił. To trzeba było go dobić. Jeszcze tam nie idę.
Not bad.
Tych broni nie chcę. Może któregoś dnia, chwili wykorzystam jakąś inną, ale ta najbardziej na razie mi odpowiada. Ja tak chodzę tylko, bo chcę dane. Chyba żebyśmy zrobili tak.
Hold still.
Zabrałeś mi. Co za łajza. A ja to chciałem użyć. Znaczy się wziąć. Ech. Wektor, gdzie ty polazłeś? Się rozpierzchli. To idę. No, żeby mi nie zabrali. <laughs> Hehe. Złodziejaszki. Dobra. My będziemy lecieć dalej. Za momencik. Co my tu będziemy mieli? Wejdź do hali załadunkowej w magazynie. Może się uda to teraz w tym odcinku, może nie. Zobaczymy, jak z czasem jeszcze będziemy stać. Trupów pełno. W podobnym miejscu ja już byłem wcześniej. Zaraz, tutaj są gdzieś dane. O, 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 właśnie. Dobrze, że zauważyłem w ostatniej chwili.
This is Umbrella's warehouse facility. Sounds like gunfire.
Must be controls for these cargo doors close by.
Jaśniej nie mogło być. Co my tu mamy? Ammo. Właśnie, tam są dane. O, pięknie. Dobra, wiecie co? I w tym tutaj miejscu, w którym jest spokojnie, odcinek sobie zakończymy. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!